I witajcie wszyscy ponownie, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tomb Raider sześć, The Angel of Darkness. E, tutaj sobie skończyliśmy. E, archeologiczne wykopaliska, taki tytuł. Mm, no i rzeczywiście jesteśmy pod tym Luwrem i rzeczywiście tutaj kopią i szukają tych obrazów, a właściwie tego jednego obrazu. Um, I my postaramy się zrobić to szybciej. Ja sobie tutaj już broń wyjmę, bo o ile pamiętam, będą tutaj strażnicy. O, nawet chyba jest jeden.
Hé, vous, plus un geste!
Dobra, uciszymy go. On coś zostawił? Zostawił nam broń, okej. A czy tutaj coś jest? Jest jakaś wajcha. Przekręcę ją. Okej. Włączyła się jakaś aparatura, właściwie prąd. Włączyliśmy prąd. No, Laro, wyłaź. Dobrze, to już jest coś.
On ne bouge plus!
Dobra, kolejny strażnik. Też zostawił broń. Tutaj coś jest? Nie, same aparatury. Tu widzę, są jeszcze jakieś drzwiczki. Mogę je otworzyć? Okej. Jest tu ktoś? Nie, ale są szafki, tak? Można je otworzyć? Nie, nie można. Ale tutaj coś widzę.
A terminal. Let's see what we've got here.
The Nephilim race. It says here that the Nephilim were the hybrid offspring of angels and humans. They were thought to be able to change their physical appearance and flourished in Turkey in early biblical times. Now extinct. Well, you can't win them all.
No dobra, dowiadujemy się tutaj o jakiejś prastarej rasie. Um, tutaj jeszcze coś, czekajcie. Dobra, coś tu mamy, później zobaczymy, co to jest dokładnie w ekwipunku. Wychodzimy stąd. O! Mnie tu zaskoczył. Kolego. Zostawiłeś coś? Nie. No dobra.
Co my tu mamy? Aha, o ile pamiętam, mamy tutaj właśnie aparaturę. Będziemy tutaj szukać znaku. Znak będzie nam bardzo potrzebny w dalszej części gry. Ja sobie tylko sprawdzę, bo są dwie wajchy, widzę. Dobra. Jedziemy i szukamy. Skanujemy tutaj podłogę. Jest. Dobra, mamy znak. To jest bardzo ważny znak. Ja sobie tak mniej więcej go tam <clears throat> narysuję, żebym później wiedział. Ok. To by było na tyle. Teraz czekajcie, jak stąd wyjść? Aha, w ten sposób. Czy coś tutaj jeszcze? Nie. Aha, tutaj chyba wydrukował nam się ten znak. Możemy go zabrać. No i spoko. Na wszelki wypadek sobie broń wyjmę. A teraz tak, gdzie się nam otworzyły drzwi do tych wykopalisk? Czyli, a, tu jest zejście na dół, okej. Schodzimy na dół. Ja słyszę już jakieś kroki. Podejrzewam, że tutaj ślepa uliczka. Tam musimy zejść, okej. Podejrzewam, że tu są gdzieś też jeszcze strażnicy. Dobra. Zejdźmy na sam dół, zobaczymy, co będzie. Tak, rzeczywiście jest strażnik. Dobra, mamy go za sobą. O, już nie przesadzaj. Dobra. Co my tutaj mamy na dole? <clears throat> Tu jest jakieś przejście? Nie, tu jest zamknięte, okej. Z tej strony też nie ma nic. No dobra.
Czyli co? Pozostaje nam dostać się na górę, ale do którego miejsca? Z tej strony gdzieś, tak? Tak, tam. Ehm, no dobra, idziemy tu. Będziemy się wspinać po ścianie. Okej. Czekajcie, zapiszę sobie, bo dawno nie było zapisu. Jakby mi się coś nie udało. Okej. Idziemy na górę. Czekajcie, bo się zaciąłem się. Dobra. O, musimy dostać się właśnie do tego mechanizmu tam. Teraz tak, tutaj na rączkach. Dobra. Idziemy, tylko ja zrobię zapis. Okej. No i dobra, idziemy. Mam nadzieję, że mi siły starczy. No. Dobra, udało się. I teraz tak. Yy, idziemy do góry. Co mi to da? Czy to będzie dobry pomysł? Tutaj, o ile pamiętam, jest wajcha. Aha. I teraz możemy na to, na tą windę wskoczyć. A tak w ogóle to tutaj musimy otworzyć sobie właśnie to przejście. W tej chwili ono jest zamknięte. Dobrze. Skoczymy sobie teraz tu. Ja sobie zapiszę. Dobra. Nie, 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 Laro, nie. Nie o to mi chodziło. Kurczę, robię skok, a ona akurat w tym momencie tak, łapie się tego. No niedobrze. To może zróbmy to w ten sposób. Nie. No dobra. Pierwszy fail. Um, to było to.
Kurczę, głupio to trochę wychodzi. To może tak zrobimy. Ten sposób też jest dobry. Naprawdę? No dobra. Drugi fail. No ale jesteśmy na dobrej drodze. Zróbmy to tak. Dobrze. Teraz jest ok. Dobra. Tutaj słuchajcie, teraz sprawdzimy sobie, co my tutaj mamy. Przedmioty. I tutaj mamy... Dobra. Tutaj mamy kontury. Czekajcie, zobaczymy może w notatniku. Powinniśmy mieć symbole. Dobra, mamy taki symbol. To też jest ważne. Ale gdzieś powinno być właśnie o tych, o, o tych symbolach. Mamy na pewno, mamy na pewno ten księżyc. Taki półksiężyc i taki jakby taką paproć albo jakąś roślinę. Nazwijmy to tak. Dwóch nam brakuje. Jedno w sumie odgadliśmy. Czekajcie, aż sobie tylko jeszcze zobaczę dokładnie, jaki ten jest znak. To jest taki jakby V takie. Dobra, mniej więcej. Um. I tutaj mamy też wajchy. Troszkę będzie przestawiania. Ja sobie zobaczę, jak to w ogóle działa. Aha, czyli to zamyka. No dobra. Czyli to zamyka daną, dany pierścień. Okej. Już nie pamiętam, jak to działało. Czyli dobra, przestawmy to tak, jak mniej więcej, mniej więcej tak, jak oni chcą, żeby to było. Czyli tak, ten półksiężyc miał być pierwszy. Czy zablokujmy tę pierwszą wajchę? Dobra. I tam była taka dziwna paproć. To był ten właśnie... Yy... O właśnie. A czekajcie, to to? Tak, to to.
I to jest też to, ostatnie. Dobra. No i teraz te dwa. Pierwszy to jest ten taki dziwny znaczek. Ten, co odkryliśmy w tych wykopaliskach tam tym rentgenem. I to będzie właśnie, o właśnie, ten znaczek. Okej. Zatrzymamy. Nie wiem, czy dobrze robię, czy to ta wajcha? A nie, nie ta, sorry. <laughs> Dobra. Weź ją z powrotem. A ja chciałem tą wajchę. O właśnie. No i teraz metodą prób i błędów lecimy ostatnią. Tak myślę, że to się nam uda. Któraś z tych na pewno zaskoczy. Tak myślę. Mam nadzieję, że nic źle nie robię. Albo to, że chodzi o te kółko. No pewnie, że tak. No i super. Czyli w sumie chodziło o te kółko. Okej, okej. I teraz śmiało możemy się dostać. Czekajcie, czy tutaj będzie można skoczyć? Ja sobie zapiszę. Okej. Nic, wchodzimy tam. Wow. Starożytny grobowiec. No dobra. Yy, może tak, zmienię sobie tu broń. Schodzimy na dół. Dobrze, co my tu mamy? Nic.
Wow. No, powiem wam, że to imponująco to wygląda. Widzę, że nietoperze są, ale nie atakują nas w tej chwili. Zejdźmy na dół. Bardzo fajna i ciekawa lokacja. Dobra, jeden... Wow, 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 wow. Jeden nietoperz za nami. Co, mogę teraz tu skoczyć? Jezu, boję się. Normalnie mam wrażenie, że zaraz spadnę. No ale co? Ryzykujemy, nie? Dobra. I co? I skaczemy teraz tam, tak? Zejdźmy niżej. Dobrze. A, czy jesteśmy tutaj, gdzie ten most? No pięknie. To już jest coś. Nic, musimy przeskoczyć na drugą stronę. Co my tu mamy? Mamy lekarstwa, zabierzemy. Oj, nietoperz. Nie zauważyłem go. No dobra, to może później. I teraz tak, musimy dostać się dokładnie tam. Mam nadzieję, że mi się to uda. Ale to i tak trzeba rozbieg wziąć. No dobra, próbujemy. Ja. Miałem ciśnienie. Skaczemy teraz na tamtą półkę.
I teraz tak, żeby to przejść. Tędy. Ominiemy sobie to. Aha, możemy sobie zejść tutaj na dół. Śmiało. No i idziemy dalej. Gdzie nas to doprowadzi? Czyli jeszcze wyżej. Zaraz spadnę, mówię wam. Czy ja to dobrze robię? Nie, no nie wiem, czy to dobrze robię. Nie, chyba źle. Tu muszę zejść. No ale dobra. Tak? Tak, muszę tu zejść. No widzicie, nie pamiętam. Kompletnie nie pamiętam. Schodzimy na dół. Cały czas słyszę te nietoperze, ale jakoś mnie nie atakują. Dobrze, i teraz tak, gdzie my jesteśmy? Co, mogę teraz jeszcze zejść na dół? Nie, tutaj mamy ścianę, słuchajcie. Dobra, zobaczymy, gdzie nas doprowadzi. Jeszcze niżej. No dobra, schodzimy na sam dół. Tam już widzę przeciwnika na dole, jakiś rycerz. Właściwie kościotrup jakiś i pewnie też nie będzie można go pokonać zwykłą bronią. Dobrze. Mm. Robimy skok. Mamy wajchę. I mamy gzymsy. Oj, to będzie katorga, podejrzewam. Mam nadzieję, że to przejdę jakoś, żeby nie zginąć. Lara robi duże skoki i może być tak, że po prostu spadnę, nie?
No ale okej. Teraz jak tu zejść? Z tej strony mogę zejść? Tak. Ten już tam idzie do nas. Nie chcę jeszcze tak spadać na dół. Dobra, już chyba widzę, że nie ma żadnego gzymsu już. Ten tutaj na nas czeka. Uciekamy. Tutaj widzę, widzę jakieś przejście. Jest wajcha, okej. To już dobrze. O nie. No tak. Zmieniają się. Czekajcie, bo on tu idzie do mnie, a ja zaraz zginę. Gdzie jest pierwsza ta? A, tu. No dobra, idziemy teraz do góry, tak? Jasny gwint. Nie można się jakoś złapać normalnie? Kurde, no nie można. No dobra. To muszę zrobić taki ala skok. Idziemy wyżej. Pewnie też będę musiał zejść po tym, bo po co? Powiem, że zejście jest trudniejsze jak wejście. <clears throat> No dobra. Aha, tu dalej. Jasny gwint. A tu mogę normalnie już? Dobra. Uff, ja pierdzielę. No dobra, jesteśmy na samym szczycie. Teraz tu, tak? Tak, tu jest wajcha kolejna. No tak jak myślałem, musimy teraz zejść po tym wszystkim na dół. Ja cię... To nie będzie łatwe, już wam mówię. Zapiszę sobie.
No nie. Lara robi mocne te skoki już. <clears throat> Dobra. Jezu. W ostatniej chwili. Normalnie. A gdzie? Tędy nie. To jak ja mam to zrobić? Żartujecie, że ja muszę jakoś tam skoczyć. Ja. Naprawdę? Dobra, zapis. Sorry, że tak zapisuję cały czas, ale widzicie, jak to wygląda. No. Muszę kombinować. Dobra, jestem na dole. Schodzimy, słuchajcie. Nie ma co. Idziemy, idziemy. Teraz tak, tutaj mamy jakieś przejście. Tam były drzwiczki w sumie. Gdzie nas to doprowadzi?
I'm not strong enough.
Aha, no świetnie. No dobra, jesteś za słaba. A tu?
My strength is increasing.
No co ty nie powiesz, teraz jesteś już silniejsza. Dobra, fajnie, mamy nową broń. Hmm, shotguna. I naboje. Dobrze. I teraz możemy otworzyć już te drzwi. Super. Co my tu mamy? Czekajcie, zapiszę, bo nie wiem, czy to nie jest czasem jakaś pułapka. Coś mi tutaj lata. Czyli będziemy musieli się tam dostać, tak? Rzeczywiście, jest wajcha. Pewnie to jest jakaś czasówka. No ale dobra, spróbujemy. Jasny gwint, chyba żartujecie.
No nie. To było piękne. Udało mi się. Dobra, mamy kolejną lokację. Sala pór roku. E, tak, i tutaj są miejsca, słuchajcie, na te... Um, nie wiem, co to będziemy zbierać, jeszcze zobaczymy. W każdym razie to są te malowidła. Mm. I tutaj będzie trochę chodzenia, zwiedzania, ale to już w następnym odcinku, tu już widzę <clears throat> przeciwnik nas goni. W następnym odcinku tym się zajmiemy. No i dobra, tutaj sobie zapiszę oczywiście i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.